Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy już jesień, urodziny ma dzisiaj Claire, jak widzimy. Robin nam tutaj za jeden dzień ukończy budowę i słuchajcie, dzisiaj, od dzisiaj wyrastają jeżyny, także będziemy, słuchajcie, zbierać i to się nam przyda na... Aha. O, tu mamy przypomnienie o wystawie pracy. No dobra, nieważne. Musimy zbierać jeżynki do, moi drodzy, do e, Community Center, do zbioru zbieracza. Także tak bym to widziała. Tutaj, słuchajcie, mamy właśnie sezon na jeżyny. E, I Linus zgubił swój koszyk. Ja oczywiście wiem, gdzie on jest, także pójdziemy go zdobyć. Drzewko widzę nam urosło, więc sobie szybko je zetniemy. Ej, naprawdę ten nawóz na, na te drzewa to jest po prostu jakiś kosmos, nie? Naprawdę. To jest po prostu kosmos, jak to szybko te drzewa rosną. To sobie sprzedamy, to sobie tutaj posegregujemy. I moi drodzy, moi drodzy, wrzucamy więcej chmielu, póki co chyba. Chyba tak, także tu sobie to ogarniemy. Zobaczmy, czy coś nam w ogóle wyrosło. O, mamy pierwszą żurawinkę, nice, to mi się podoba. Więc sobie szybciutko ją tutaj pozbieramy. I słuchajcie, będziemy się musieli wziąć za podlewanie, ale jeszcze sobie zobaczę, co tutaj um, rybki od nas chcą. Aha, one chciały te ogórki kiszone. W sensie, no, pikle w ogóle, czy tam cokolwiek kiszonego. I my na to czekamy, bo pamiętam, że coś tam wrzuciliśmy, ale ym, no, pewnie jeszcze trochę czasu zejdzie, zanim, zanim to ogarniemy. Czekajcie, to muszę też wziąć. Wiecie, wszystko potrzebuje czasu, no nie? Także, także na pewno jeszcze troszkę się te pikle będą robić, ale nic nie szkodzi. Czekajcie, musimy wydoić krówkę. Dzień dobry. Tu tutaj, ty tutaj też. Dzień dobry. Ty też, okej. No i jeszcze jajka zbierzemy i to chyba będzie na tyle, jeśli chodzi o zwierzaki. Jakoś dajemy radę z tymi jajkami, powiem wam. Powoli wychodzimy, <laughs> powoli wychodzimy na prostą, bo ciągle tutaj, wiecie, dorzucałam, dorzucałam i, i się nazbierało ostatnio tych jajek, ale już jest wszystko ok. Chciałabym na pewno ulepszyć też któryś budynek, więc też jeśli Robin nam skończy budować, to będziemy ogarniać. No i wiecie co, lecimy sobie z podlewaniem na szybciutko.
Bo to chyba, chyba nie ma wyboru. Dzisiaj jest poniedziałek, więc też pójdziemy sobie zobaczyć yy, na zadanko, czy jakiekolwiek zadanko jest nowe. Powinno być, bo słuchajcie, te zadanie dla Oliwii, co tam parę odcinków temu ogarnęliśmy, w sensie co wybrałam, no niestety nie będziemy w stanie go zrobić, bo ja w ogóle źle zrozumiałam te zadanie, także, także tak, ale to już tłumaczyłam chyba w którymś odcinku, także póki co podlewamy i zobaczymy. Chciałabym jakieś nowe zadanko na pewno, jeśli by mi się udało zrobić zadanko z panelem słonecznym, bo wiem, że był do ogarnięcia panel słoneczny tam też. Tylko kurczę, mi się wydaje, że to było zadanie z tych rzeczy z wyspy. Więc chyba jednak nie. Ale właśnie, mam w planach zbierać baterie. Także będziemy na pewno patrzeć u um, cyganki. Będziemy na pewno Będziemy na pewno e, szukać, czy będzie miała dostępne e, baterie. No ostatnio, ostatnio pamiętam, że jedna była do kupienia, no ale to tylko jedna, a my potrzebujemy aż dwadzieścia, żeby szopę odnowić, także, także no niestety trochę, trochę, trochę długo. Trochę długo raczej nam zejdzie szukanie tego wszystkiego. Ale damy radę, co to dla nas, no nie? Także jeszcze tutaj podlejemy i zaraz się widzimy. Okej, moi drodzy, ostatnie po prostu... Och, no kurczę, jak ty podlewasz. <laughs> Ostatnie, ostatnie miejsce do podlania i słuchajcie, możemy lecieć. Ja sobie sprzedam... Sprzedam sobie na pewno wszystkie żurawinki, zostawię sobie... Zostawię sobie, wiecie co, z pięt... No dobra, z dziesięć. Um, póki co. <clears throat> Jest godzina dwunasta. A, jeszcze słuchajcie, jeszcze tutaj majonez mamy. E, także zobaczmy sobie, czy ja mam w ogóle jakieś geodki, cokolwiek. Mamy jedną geodkę i z tą jedną geodką to się nam nie opłaca, ale i tak pójdziemy sobie chyba do Guntera. Może pouzupełniamy te rzeczy e, w Community Center i tak dalej. Tu zostawiłam prezenty z tego, co kojarzę. No to niech już tak będzie. Tu mamy jedzonko. Okej, idziemy, słuchajcie, zobaczyć sobie na szybciutko... A, jeszcze czekajcie, jeszcze weźmiemy koszyk dla Linusa. E, a, i przy okazji pozbieramy troszkę jeżyn. Wiecie co? Jeszcze się wrócę za chwilkę na farmę i te jeżyny sobie wezmę, które mam w skrzynkach. Także tutaj mamy koszyk na jeżyny od Linusa, więc też mu pójdziemy zwrócić. No i możemy zacząć zbierać jeżynki, słuchajcie.
Pełno tutaj krzaków będzie na pewno, także też to będzie jakieś jedzonko fajne dla nas. A też to się przydaje do niektórych przepisów. Także tak, ja sobie szybciutko tylko wrócę po te właśnie jeżynki. I my, i my mamy część jeżyn tutaj. Wiem, że gdzieś też jeszcze były te jeżyny, tylko pytanie gdzie? Chyba w żadnej skrzyn-, w żadnej skrzynce już chyba tego nie mam. Hmm. Coś mi się wydawało, że ja mam więcej tych jeżyn, wiecie? No dobra, nieważne. W takim razie mamy tylko jedenaście i pięć srebrnych. A potrzebujemy, moi drodzy, już sobie patrzę, pięćdziesiąt i dwadzieścia śliwek. Także śliwki też trzeba będzie zbierać. E, trzeba będzie na pewno, na pewno, e, posadzić jesienne nasiona, żeby mieć większą szansę na te śliweczki. Także zobaczymy. E, sztabka żelaza, Jody. Dobra. I dzisiaj w ogóle ma Claire urodziny. A powiedzcie mi, co Claire, e, co Claire lubi. Bakłażan, orzech laskowy, szmaragd. O, ona lubi brzoskwinie. To wiecie co? To brzoskwinie jej przyniesiemy, bo tutaj... Um, chyba, że mamy morele. Słuchajcie, może mamy morele, bo tak mi się coś kojarzy. Jeśli będziemy mieli morele, to damy jej morele, jeśli nie, to brzoskwinie. Sobie szybciutko ogarnę śmietniki. Ale wiecie co, ja jeszcze chciałam iść... No czemu się nie złapałeś? Ja jeszcze chciałam iść właśnie do Guntera i do Clinta, także pójdziemy tam w pierwszej kolejności. Sobie tylko zerknę tutaj, jakie mamy zadanka. Poszukuję niezwykle rzadkiej, a zarazem potężnej mazi znanej jako ektoplazma. Okej. I z nieznanych przyczyn lokalna populacja ryb z oceanu wzrosła do nieodpowiednich rozmiarów. Eee, wiecie co, może weźmiemy sobie zadanko na łowienie, bo i tak, i tak będę chciała troszkę łowić w jesieni, także, także tak, skoczymy sobie tutaj najpierw do Clinta, żeby, żeby się nie spóźnić, bo wiecie, że ja mam dar do tego. I tylko chcę prze-, przerobić jedną geodkę. To już chyba i tak oddaliśmy, więc trudno. No i szybko do Guntera.
Zaraz jeszcze będę się musiała wrócić do domu i poszukać Claire, e, prezentu dla Claire i potem, i potem ją znaleźć, żeby jej dać. <laughs> Także tak, mamy tu coś zielonego i takie dziwne coś może być tu. I niestety nie mamy żadnej nagrody, ale i tak ja z tych nagród, powiem wam, tak średnio korzystam. E, bo no, nie oszukujmy się, ale większość tych nagród to są ozdoby. A ja nawet nie mam miejsca w domku, żeby trzymać te ozdoby. Także uciekamy teraz szybko do Community Center oddać to, co mam, czyli orzech laskowy to już nie, ale bakłażan i to do zbieracza. Dobra, to idziemy, idziemy, zaraz to sobie posegregujemy wszystko. I moi drodzy, zaczniemy sobie chyba od rybki. Mm, to były ryby z rzeki. O, i mamy kolejny zbiór ukończony, więc właśnie... Właśnie dlatego chciałam iść pooddawać te rzeczy. O, trzydzieści przynęty, spoko. Bo wiecie, jak to jest. Um, te rzeczy potem nam leżą, leżą, ja o tym zapominam, no i tak to się kończy niestety. E, tu jeszcze mamy jesienne uprawy. I jeszcze będziemy czekać na dynię. No a tutaj musimy zbierać dwadzieścia śliwek i pięćdziesiąt jeżyn. Więc słuchajcie, dzisiaj chyba sobie troszkę pozbieramy. Ale wracamy do domu, szukamy, jaki prezent mamy dla Claire. No i będziemy potem szukać Claire. <laughs> Wiecie, ona jest taką osóbką, z którą my za dużo kontaktu nie mamy, więc ja chcę jej dać na urodziny prezent, żeby ona, wiecie, żeby nam te serduszka poszły troszkę do góry i żeby potem nie była taka, wiecie, na końcu gdzieś. O, i mamy morele. Hmm, ale jest to tylko jeden owoc. A ja morele jeszcze będę potrzebować. To wiecie co, to damy może jej brzoskwinie po prostu. No, chyba damy jej brzoskwinie i Claire jest e, u siebie w sklepie, w pracy. Także dobra, e, idziemy do Claire w takim razie i później może zarzucimy wędkę właśnie. Czekajcie. E, a, jeszcze koszyk dla Linusa. Dobra, to musimy też mu zanieść. I po prostu mamy złowić dwadzieścia ryb z oceanu, więc myślę, że pójdziemy sobie po prostu e, zarzucić wędkę i, i tak to bym widziała, jeśli o dzisiaj chodzi.
Tu możemy w sumie zagadać z Wiktorem. Z nim mamy trzy serduszka, więc też będziemy mogli mu przynosić troszkę prezentów. Z Shane'em też możemy zagadać. No i słuchajcie, Claire, Claire, Claire. Claire stoi na kasie. Proszę bardzo. I od razu nam dwa serducha wskoczyły. Spoko. Spoko. No i właśnie, ktoś mi też ostatnio napisał, że w Expanded te nasiona serio są tańsze w Joja. Więc ja nie będę chyba przepłacać u Piera. Wiecie, to jest i tak tylko gra. <laughs> Ja słuchajcie, zawsze mówię, że, yy, że ja Joji nie chcę wspierać i tak dalej, że, yy, że ja tą drogą w ogóle nie idę i tak dalej, ale jeśli mamy zaoszczędzić na nasionach, to przynajmniej teraz jest to yy, w miarę opłacalne. <laughs> Oczywiście, wiecie, kończymy Community Center i nie będziemy szli drogą e, Joji, ale jak tam kupimy raz na jakiś czas jakieś nasionka, to się chyba nic nie stanie, co? Myślę, że nikt nie będzie miał mi za złe tego, że będę kupować nasiona w Joji. <laughs> No ale dobra, zarzucamy sobie wędeczkę i myślę, że dzisiaj do końca dnia sobie połowimy. Albo takie, tak może z godzinkę, dwie, a potem przejdziemy się jeszcze dołem lasem, żeby zbierać jeżynki. Myślę, że tak. I mamy tuńczyka białego. Ostatnio było jakieś zadanie z tym, ale niestety nie udało mi się go zrobić. Kurczę, łowię same śmieci, glony i tak dalej. Nie wiem dlaczego. E, więc nie będę chyba tracić czasu na to, bo widzę, no dzisiaj w sumie nie mamy szczęścia, więc może to też jakoś wpływa, że te ryby nie chcą brać. E, więc po prostu chyba wrócimy, nazbieramy się jeżyn i, i tyle, no bo co innego mamy zrobić. Ale wiecie co, może przejdę się tędy, żeby tutaj, tutaj będzie więcej krzaków na pewno, więc będę chciała pozbierać jak najwięcej tych owocków. E, więc tak, więc jednak przejdziemy się po prostu tędy. Kurczę, ale póki co przeszłam i na razie pusto. Tu widzę, że już się błyszczą jeżynki, e, więc sobie będziemy zbierać. Też jestem ciekawa, ile mi się uda ich zebrać, bo ja jakoś nigdy za dużo e, nie poświęcałam czasu na to, żeby pozbierać, ale teraz potrzebujemy jeżynek, więc nie będę wybrzydzać. Jeśli gdzieś zobaczę, to podejdę zebrać. Ale tutaj właśnie nic nie widzę. Jakoś tak powiem wam, pusto jest dość. Może dlatego, że to pierwszy dzień jeszcze. No ale powinno być sporo moim zdaniem. A wcale sporo nie jest. Tu jeszcze jest jakiś krzaczek obok Andy'ego.
Jakbym czegoś nie zauważyła, to też nie krzyczcie, bo <laughs> słuchajcie, ja mam duży mikrofon, on mi troszkę przysłania ekran, jak, e, jak nagrywam, więc też jednego rogu tak e, za, za specjalnie nie widzę na monitorze, <laughs> więc nie krzyczcie, please. E, dobra, i jesteśmy tutaj obok Marni, tak? Więc jeszcze tutaj... Hmm, no jeszcze tutaj trochę krzaczków bym chciała znaleźć. Tu widzę, że jest. Tutaj na górze jeden. O, tu się schował, zobaczcie, za drzewem. No jakoś to idzie, zobaczcie, już trzydzieści pięć, więc pięćdziesiąt uzbieramy na pewno, kwestia po prostu czasu. Tu nigdzie nie widzę już, o, na ziemi leży, nice. trzydzieści osiem. No, może nawet dzisiaj się uda, w zależności czy będziemy mieć jakieś na farmie krzaczki. A, chyba nawet, chyba nawet nie. Zobaczcie, już, już jest czterdzieści sześć. Więc jeszcze tak naprawdę cztery tylko i będziemy w domu. Także, czekajcie, ja się gubię, jak tu jest ciemno, ja się gubię, serio. Tu idziemy, okej. I my powinniśmy mieć w ogóle jakieś krzaczki tutaj w lesie, no nie? Także ja sobie wejdę, zobaczę. Może jakieś krzaczki będą. O, tu w ogóle grzyby są, zobaczcie. Grzyby, a, orzechy. Hmm, tu nic nie widzę, a nie chcę mi się zbytnio kopać. Więc po prostu sobie chyba przejdziemy w inny dzień. Tak myślę, no bo co? No, tu nie mogę wejść, nie mogę nic zrobić, więc chyba... Chyba jutro po prostu jak się zrespią, wiecie, te jeżynki, to sobie je pozbieramy i będziemy mieć, także jutro będziemy mogli na spokojnie zanieść. No muszę jeszcze pamiętać, słuchajcie, o tych śliwkach, żeby te śliwki jednak też zbierać. Także jeżyny śliwki zostawiam tutaj. I czy z tego coś do community? Jeszcze nie. I możemy sobie posegregować nasze rzeczy. Także to, to... To w sumie złote można sprzedać, koralowce, muszla. Tak, tak. Okej, reszta myślę, że może iść na sprzedaż. Także tutaj mam parę rzeczy. I okej, i to sobie zostawię oczywiście tutaj. A jeszcze mam ten koszyk Linusa. Hmm.
No dobra, dobra, trzeba będzie pamiętać. Muszę sobie go wyciągnąć gdzieś, wiecie, tutaj z przodu. I powinno być ok. W takim razie pierwsza dwadzieścia, idziemy spać. Także kładziemy się. Aha, no super. <laughs> No super, kliknęłam, nie. No ale dobrze, kładziemy się. Zarobiliśmy, moi drodzy, dzisiaj uuu, jedenaście osiemset, sporo. Ale co, moi drodzy, na ten odcinek to już by było tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Będzie mi przemiło, a my się już widzimy niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, tulę Was i pa pa!